Bieżnia pod biurkiem jest dobra.
Jak najbardziej. Natomiast upatruję się też jakby takich korzystnych funkcji w tak zwanej terapii EMDR, Eye Movement Desensitization Reprogramming, czyli to jest jedna z metod terapeutycznych, która bazuje trochę na takim kontakcie z ciałem, czyli stymulowaniu naprzemiennego patrzenia po prostu naszego wzroku, wodzeniem za określonym, nie wiem, u psychoterapeuty ustrojstwem, to może być jakaś kula, może być jakiś wskaźnik, kiedy my po prostu stymulujemy obie nasze półkule, dochodzi do lepszego transferu pomiędzy półkulami, to upatruje się takie korzystne działanie na przykład w terapii PTSD. Jeszcze nigdy nie było tak, że było gorzej. Albo jest tak samo, albo jest lepiej.
Tak samo?
Że po prostu mam takie okej, wszystko jest okej, to jest to samo niebo, wszystko dzieje się tak samo, o co ci chodzi, zaraz, zaraz minie. Więc
I takie spacery też muszą uspokajać człowieka, że po prostu sobie wychodzisz, nawet jak jesteś trochę zestresowana, to po prostu wychodzisz sobie, patrzysz, w sumie nic się nie dzieje, idziesz sobie spokojnie, wchodzisz w taki normalny tryb dnia i to też trochę uspokaja.
tak.